Siemanko, z tej strony opkac898, a dzisiaj ze mną jest.
Dawid89.
Dzisiaj gramy nowym czołgiem 9.2. Do jutra 7 rano będzie.
Od dzisiaj 7:10.
No. Będzie się go dostawać.
On się nazywa... Czekaj, czekaj, czekaj. On się nazywa w skrócie TK, a prawdziwa to typ 2579.
97.
No to 97 mi się zmyli.
Ślepo to jedno. Dobra, ja jadę tutaj do swojej kampy, bo widzę, że to fajna mapa moja, ulubiona wręcz.
No nie.
No, do kamp to jest dobra, musisz przyznać, ale...
No.
Do kamp to tutaj się mi przyjemnie jeździ, szczególnie to 18.
Ale ciężko się tutaj wykrywa. Takimi słabymi tierami.
Nie. Nie, to jest od 1 do 3 tiery. I to jest taka mała jeszcze mapa. Jeszcze nie ma do niej modów, za jakiś miesiąc będą... Dobra, ja jestem w swojej kampie. I teraz muszę czekać, no. Aż
Ja jadę do swojej zarąbistej, gdzie każdy mnie może kilnąć.
ja jestem w swojej kampie, mało osób może kliknąć.
I jestem w kampie.
Polecam wam w sumie tą kampę.
Dajcie mnie. Już we mnie strzelają.
<laughs> Nie lubią cię.
No kurde, jeszcze nie działa tutaj. O! A! Dobra, pomocy, help, help!
<laughs> Serio? Serio?
Mówiłem, że to jest głupia kampa.
No to po co tam jechałeś?
Chciałem się oglądać.
<laughs> Nie, to było bezcelowe. No to przegramy przez ciebie. A kto pierwszy padnął? Ty. Później inne tekę.
Bo jestem najzajebistszy.
<laughs> Chodź. Dobra, nie wiem. Dobra, damy sobie tekę. Dobra,
A jaki ten FTAC jest porąbany.
Który? Jest! Wreszcie koniec. Pierwszy raz będę mieć, no nie pierwszy raz w sumie, będę mieć więcej killi od ciebie. <laughs> Więcej tego damage'a. <laughs>
Po raz pierwszy.
Nie, nie po raz pierwszy.
W bitwach o TK w nieudanym nagraniu to nie.
No, to nie miałem, nie? Ale w wielu rundach miałem więcej niż ty damage'a. Nie pamiętasz, jak jechałem KW1 i zarobiłem 7 killi?
Nie.
Nie, to było 6, 6, ja 6.
Nawet nie pamiętam.
O, skleroza.
Mówię ci, czasy, w którym miałem KW1, to były prześwięte czasy. To było 2 lata temu, wiesz?
No bo zanim... Nie, ja to rok temu graliśmy. To, bo był ze mną Benek i ty.
Jak ja rok temu sprzedałem KW1S, żeby sobie kupić KS-a, tylko musiałem nazbierać.
To wtedy jakoś. Te oni kogoś kiedyś wykryją.
No właśnie mówię, że tu na tej mapie ciężko jest wykrywać.
Jak to ma 600 metrów, no.
No 600 metrów, tylko patrz. Że te małe czołgi, zanim dojadą do tego, to już działa ich wykryją i ich pozasadzają z tych.
No. Nie, ja mu chcę tam normalnie pomóc, tylko że... O, dobra, to szybkie cięcie.
Dobra.
No, jesteśmy po przerwie teraz.
Wtedy byliśmy na samym końcu, a teraz jesteśmy na samej górze.
No. No i to są nasze ulubione działa, no to czemu by się nie przejechać?
No, tym byśmy wtedy nabijali takie koksy.
No, my dobrze nim gramy.
A to było na tej mapie, nie?
Mhm.
Jedziemy tam kaj zwykle.
Ja, tylko że jesteśmy teraz u góry, no to.
A co tam? I tak.
A, tu się jakaś skampi już.
No właśnie.
Bo tutaj nie są tacy normalni, co tak bardzo dobrze grają, nie?
No przecież to jest EU1, a nie EU2.
Aha, to będą z nami dobrze.
O rany, jeszcze ktoś ma te Likwica.
<laughs> Ja go nie cierpię, mi się nie tak...
Nie no, on jest głupi. On normalnie nim se pojedziesz i on ci będzie tak wnerwiał, że patrz, jedziesz, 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 jedziesz na przykład na PZ-kę i dedasz.
Chodź. Nie, nie detniesz od razu te, on nam...
I patrzcie, jakie ćwoki z tego Likwica i tego, i te 7 kar myśmy pokazali, że ja ty żeś pokazywał, że mamy się tu skampić, nie, a oni tu jadą.
<laughs> Oni są nienormalni.
Oni są nienormalni, nie?
Bumbu, też kanapka, a ty mów ciastka.
No.
<laughs>
Jaką kanapkę?
Jaką kanapka? Bułka albo co? Nie.
Dobra, ja już tu jestem.
Nie, ja jadę. Bo ja wolałem jechać od tyłu, bo tamto by ci wyskoczyli i by cię mogli bić już.
Ja już kampię na tykę, bo już normalnie mam na niego.
Ja też, ja go widzę. Ty.
A, no tak.
A. Ja już go nie.
Ale dobra, no wiesz.
Tu, te jedzie do nas typek. Ta jedynka. Nie mówię.
Co tam ta jedynka, co mi tam zrobi?
Co mi tu zrobi T1?
W sumie to ja. Widzę tutaj fajnego czołga do dotnięcia, tylko się musi troszkę cofnąć.
No właśnie, ja też go widzę.
M2 League, takie fajne. Leci mój nabój, nic mu nie zrobiłem.
Kurde no! Prawie że trafił.
Ja też się stritłem, więc się nie martw. Jesteś jedyny.
Ale ten T2, M2.
No nie! Zaś się z niego No ja też!
Kurde no! O, to jak prawie mi powiedział, no ja mam coś z tym prawie, nie?
Mhm.
Mi ciągle się prawie wylosowało.
No nie.
Ja!
Teraz go dopiero widać.
W budelebra.
No, on by się miał źle, gdyby do nas podjechał na blisko. Nie?
Co?
Jakby do nas podjechał, to by się miał strasznie.
Bo się miał źle. No kurde, odsuńcie się trochę.
Ach! Ja też strzeliłem. Teraz to by w niego trafiłem. Miałem by fuks. Ja w tych tutaj strzelą.
Ja tu, o rany, tu są, ej, tu są te TK na granicy naszych możliwości, nie?
Mm. Te, ja cały czas teraz jechałem do przodu. Te.
Boom, jeden kill.
A kogo? TK, nie?
111, no TK.
No, tymi, którymi przed chwilą jeździliśmy. O nie, jeszcze i za mało osób widzę. Jestem tak dalej.
Dobra, już drugiego.
Te, tutaj jest. Tu uważaj, bo tam widzisz, on...
Ten MS1, nie?
<laughs> Jadę tam.
Kasper Koksu.
Ja tu na niego poczekam, powiem ci.
Kasper Koksu.
Ja sobie będę czekał na niego.
A masz jakieś braterstwo broni?
Mhm. Jak siedzie ze znajomymi z ekranu, się ma.
Bo ja nie mam ani jednego. Serio, no fake.
Czekaj, sam jest MS1. On jakaś uciekło. Jada sam?
Kasper, ale mówię ci, on jest za szybkie i one cię dedną. Za szybkie, 5 km, 5 metrów na godzinę. <laughs>
Koło on jest?
Bum, 2 kile. Szybko musisz jeszcze tego 3 kile zdobyć. Ja też jeden.
O nie, jakiego ja miałem streeta teraz. O ciu.
O, prawie!
Dobra, padłem. Dobra, znowu. Siemanko, z tej strony opkac898, a dziś teraz jesteśmy po przerwie znowu. Cały czas z nami jestem sam.
Kasper wyluzował, no.
No jestem na luzie. I nam idzie dobrze. Tamta runda była przegrana.
No, weźcie sobie, popatrzcie, jak mu głos się zmienił normalnie.
Komu?
Normalnie jakby wrzucił na luz z totalnym odsadzeniem i wziął nareszcie ogarniętą tierę.
No. Rzuciłem na luz i mam wsadzone jajko. <laughs> Kacper.
O, jesteśmy obok ciebie.
Dobra.
Aha, mam już kasę na... Kupiłem sobie już te najlepsze działko, tylko tego doświadczenia na tą nową wieżę mi nie brakuje.
<laughs> Ja nie zbieram w PS kontu. Ja zbieram w AMX bardziej. Dobra, ja teraz cały czas będziemy jeździć na odcinkach takimi tierami. To jest mój najlepszy prawie czołg, bo ja jeszcze mam jedno misję. Kaj my jadymy, ja jadę do miasta.
Albo pięć. Ej, no właśnie, kaj my jedziemy.
Bo jestem miękki, a nie twardy. Jestem miękki jak gąbka. A KW4 to jest tytan. Tak samo Maus. Jeszcze coś rzucę dzisiaj. A. Ciudo, ja się dopiero załadowałem magazynek.
Mi się ładuje 5 sekund.
A mi się 40 sekund. Nie wiem ile tam, chyba 6 naboi. Policzę.
No Kasper, jesteś jak działo samobieżne.
6. 6 naboi.
No Kasper, jesteś jak działo samobieżne.
Nie.
<laughs>
Działo samobieżne 10 tiery się ładuje minutę.
No prawie minutę, wiesz?
No bo ja mam magazynek, a działa nie mają magazynku.
No ale patrz jaka...
No tylko jedno ma, takie dziesiątej. Dziesiąte to jedno ma.
To jest z Niemiec, nie?
Francja.
Francji?
Mhm.
Ale z Niemiec też było, nie?
Nie mają magazynków, nigdy nie miały. Nigdy nie miało działa Niemiec. Magazynków. Nigdy nie będą mieli. Nie, nie mają, nigdy nie mieli i nie będą mieli.
Fajnie by było, gdyby P1000 doszedł do tego, nie?
Co ty chcesz P1000?
No!
Które by cię rozwaliło na hita.
Ale nie no, taki darmowy, nie?
<laughs> Patrz to, KW3. Już go nie ma.
Taki co w jednej bitwie byłyby dziesiątki i by było dwa P1000, ale by była rozwałka 15 do 14. I P1000 ma 15.
Nie. Nie, ja stąd jadę. Nara. Nara. Ja sobie jadę. Nie przebijają. Ale ci. Tak zostawię i jakieś
Uszkodzony już jesteś?
Co?
Uszkodzony już jesteś. A T2, umiesz przebić AT2?
Mhm.
Ja mu mogę wziąć nawet 200 hapa. Jest za domem, no to za chuj.
I padło.
Wiem.
Dobra, jedziemy za AT7. AT7 to jest nasz
Vamos.
Tutaj jest is, to jest nasz is, to jest dobrze.
Kasper!
Co?
Czy ty obliczasz sekundę do śmierci?
Nie. To po co?
No właśnie, po co? Jak gdzie ciało? Bum.
No co za gnido.
300 HP mu wziąłem, no nie martw.
Te, jak ja mu wziąłem. Gdyby nie ja, to ty by go nie dedłeś.
No ale ja mu tylko 300 HP. Ryskę mu wziąłem. Tam jest IS-6.
No jadę na niego.
Nie, no fake. Ja tego super Pershinga będę miał. Ja 170 HP.
Ciu, rikoszet.
Wika?
Jest! Te, ja mu zrobię tarana. Super taran. A ty żyjesz?
Zarobisty taran, wiesz? Ja żyję, żyję. Ja nawet HP nie straciłem jednego.
No to dobrze. Te, ja się w nich wszystkich wbiją. Może to też mam.
Tak stopniowo, wiesz? Ja tak stopniowo.
Ja sobie dodam ISA 6 ostatnim strzałem. <laughs>
No, kurde, to we mnie celują, no. A ja tu jestem najsłabszy.
Tego nie lubię.
No, strykłem się, no.
No to. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Patrz, i on we mnie będzie celował, patrz. Patrz, on we mnie.
No ukryjcie się!
Jaki strykłem w niego.
Ukryjcie się, te, to był mój kill gnidy jedne.
Ja go nie tykłem nawet.
Ja byłem jak super tarcza, a wy mi wzięliście we mnie.
Ja jadę na IS-a.
Te, on cały czas we mnie celował.
Zostawcie, zostawcie mi IS.
Nie, nie, ja go dymna, ja mam go na cały magazyn prawie.
O. Na cały magazyn.
Prawie, no mniej, mniej niż magazynek, zależy co ma. U, ten już się pali. On się już pali.
No bo patrz, on ma wszystko najgorsze pewnie, bo ma najgorszą tego, a nie może mieć lepszego działa. Ponieważ ma 1130, więc ma wszystko najgorsze, bo nie może mieć lepszego działa na tym.
Może mieć gąsienicę.
Ale nie musi mieć lepszą wieżyczkę, wiesz?
Do gąsienic?
Nie.
No, to może mieć gąsienicę.
Ale nie może mieć lepszego działa.
No. Działa to nie. No, ktoś powiedział, że działa. No.
No. Ja go nie będę.
Czego?
Jaki SpongeBob już strzelca zabił?
SpongeBob Sniper. <laughs>
SpongeBob kanciasto po tym.
Okej, to będzie moja najlepsza runda. Mój najlepszy popis. <laughs> Dobra.
A mój chyba najgorszy.
Dobra, to na razie. Widzimy się w następnych odcinkach. Pożegnaj się.